W piątek była to wówczas druga odległość w historii. No, po tym fenomenalnym skoku wczorajszym Petera Prevca jest to trzeci wynik w historii skoków narciarskich. Wczoraj drugi, który będzie dzisiaj? Anders Fannemel już w powietrzu. Spokojny lot i teraz walczy Norweg o odległość i bardzo długi, daleki skok ustał! No i zbliżył się tam gdzieś do tej granicy rekordu świata, do tutaj magicznych 250 metrów. A zatem, no, krytykowaliśmy trochę sędziów, że asekuracyjnie ustawiony rozbieg, a tu proszę, 251,5 i oto jesteśmy świadkami kolejnego rekordu świata. Znowu Vikersundbakken życzliwa dla zawodników. Siódma platforma startowa, ta prędkość na progu poniżej 100 km na godzinę, a jednak w tych warunkach Anders Fannemel odleciał aż poza granicę 250 metrów. No i Norwegowie na swoim obiekcie odzyskują rekord świata. No mocno go tutaj wcisnęło w ten zeskok, ale ustał, twarde nogi, mocne, wytrzymał Norweg tę próbę. Pada więc kolejna granica marzeń. Tylko jeden dzień cieszył się rekordem Peter Prevc. Odzyskują go Norwegowie. Był rekordzistą Johan Remen Evensen. Przez 4 lata, krótko, tylko jeden dzień z rekordu cieszył się Peter Prevc, a teraz radość Anders.